Cytomegalia to choroba zakaźna wywoływana przez cytomegalowirusa, w skrócie C M V. Większość zakażeń przebiega bezobjawowo. Po pierwszej infekcji wirus staje się nieaktywny i przechodzi w stan uśpienia, a w przyszłości może dojść do jego reaktywacji. Są to tak zwane zakażenia nawracające. Dzieje się tak w stanach osłabienia organizmu. Cytomegalia jest szczególnie niebezpieczna w ciąży, gdyż może powodować wady rozwojowe płodu, a nawet prowadzić do poronienia. Najgroźniejsze dla rozwoju dziecka są zakażenia na początku ciąży oraz występujące u matki po raz pierwszy. Wirus cytomegalii jest główną przyczyną niedosłuchu o podłożu niegenetycznym oraz ważnym czynnikiem powodującym uszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego. Wtórne zakażenie C M V w ciąży jest możliwe, ale nie stanowi już takiego zagrożenia dla dziecka. Dlatego przed ciążą warto dowiedzieć się, czy kobieta wcześniej chorowała na cytomegalię. Jeśli we krwi kilka miesięcy przed ciążą znajdują się przeciwciała I G G, oznacza to, że kobieta przeszła cytomegalię, a obecne przeciwciała chronią ją przed pierwotną infekcją.